Teraz wam pokażę, czy wiecie, co to jest. Na pewno to kaś jeszcze macie pochowany u jakichś umków, u jakichś mamów. Pooglądajcie się, to się nazywa, jak się to nazywa? Rozetka.
Rozetka.
Idzie zrobić z tego eleganckie, smaczne ciasto. A do ciasta trzeba tak. Mleko oczywiście, mąka, jedno jajko mi tam deja.
Jajko też, ja?
Teraz troszkę proszku do pieczenia. Teraz do tego, do tego jedynie trzeba dać kartoflaną mąkę, bo do naleśników się nie dowo. Ale żeby to było chrupkie, to trzeba dać kartoflane mąki.
No to jest jeden taki ten.
Kartoflaną mąka. Jeden taki z tych wszystkich naleśników to się dowo kartoflaną mąka.
No, co?
Troszkę cukru waniliowego, troszkę cukru, z łyżka cukru tak normalnego, trochę soli. I teraz się to miesza.
To daj, ja to pomieszam, a ty się...
Jak się to pomiesza, to się to odstawia tak do lodówki na godzina do sztuki. Teraz się tu olej leje. Ten olej musi być gor gorki, ale też nie za fest, żeby się to nie poliło. Robimy z tego, róże zrobimy.
Ja róże zrób.
I to się robi tak, moczy się to do tego wrzącego oleju.
Ale musisz mieć wrzący.
Wrzący musi być. Jest wrzący, jest, jest.
Bo
Teraz tutaj ciasto, to się moczy, ale nie całkiem, tak do, do trzy czwarte. I się to dowo na ten wrzawy olej.
ja ci to trochę...
Teraz to się fajnie, o jak się robi elegancko róża.
Bardzo fajnie ci wyszło. No dobej następne, dobej następne.
Teraz weź przewróć mi to za chwilkę.
Ja? Jeszcze nie trzeba.
Zaś trzy czwarte. Bo jak się tego dopełno, to wtedy, jeszcze jedna do mnie, jak się tego dopełno, pełno tego ciasta na, ta, na ten przyrząd, to wtedy nie idzie tego ściepać.
Daj jeszcze jedno, no.
O.
Bardzo ci to fajnie wyszło.
To jest stary przepis, ten przepis jest, ten przyrząd jest koło pięćdziesiąt lat ma. To jest takie podobne do, do chrustu, do gofrów, ma zapach gofrów.
Gdzie je tu? A tu ci tam zaś jeszcze wrzuć.
Niekiedy goście widzą, niż dojdą, niż ty, niż ty kawa zrobisz, to już drugi piecze, to wiesz?
Ja. Niż się woda zaważy, prawda?
Ja, a dziołcho, a smakuje im, a smakuje. Ten zapach, już ten sam zapach tego.
To jest to.
I to jest kukawie. I, i wszystko to, wszystko to jest ciasta naleśnikowego, ale te ciasto naleśnikowe to jest albo gęstsze, to, to akurat ma być gęste. Albo zaś je rzodkie na naleśniki, a te jest akurat musi być gęste. Najlepiej to nożem zrobić, bo to... Jaka widzicie taki przyrząd, kupcie się go.
Bo nieraz nie wie się, do czego to służy. To teraz.
No my, my przez tyle lat my nie wiedzieli, co, my wiedzieli, co, że, że to było dobre, ale co się z tym, ten przepis nam się stracił. Mama miała takie zeszyty, ten zeszyt się stracił, przepis się stracił. Takie różyczki to posypać puder cukrem i jeść, i to jest wszystko.